Szacuneczek, wita się z wami Bednar, witam się z wami z e, ojczyzny ojca, z ojczyzny ojca Rydzyka, czyli z Torunia, tak jest. A co ja robię w Toruniu? Czekajcie, bo ja tu muszę się skupić, bo mi coś pierdoli nawi. Mądre rzeczy albo i mniej mądre, jeszcze nie wiem. No a cóż Bednar robi w Toruniu? A no, otóż bardzo prosta sprawa. Odwiedziłem pewnego gościa, którego wszyscy znają, a mianowicie Kickstera motoznawcę. Pewnie kojarzycie, więc no podam link, ale myślę, że
Pięćset metrów. Miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
ale myślę, że to jest taka oczywista oczywistość. Będąc w Toruniu nie mogło zabraknąć dwóch rzeczy, mianowicie chciałem pojechać i zrobić sobie fotę przed Radiem Maryja. <laughs> Także to na pewno. Kurwa, strasznie się chmurzy. No ale chuj tam. Yy, w ogóle yy, bardzo miło było, pogadaliśmy, popieprzyliśmy sobie głupoty o wszystkim. Yy, dostałem śniadanie. <laughs> Także,
Docelowe jest po lewej stronie.
także na bogato. Aparat. Dobra, dobra. Jedziemy kurwa po pierniki.
Także misja trwa. Chyba tam musimy. E, no, także dostałem zajebiste śniadanko. E, wszystko za hajsy z YouTube'a. Także była sałateczka, tosty, kurwa wszystko, czego dusza zapra- zapragnie. I tyle no, na spokojnie przy kawce, gadka szmatka. Fotka była na kawie. Także spoko. No i teraz właśnie tak, fotę, foteczka pod Radiem Maryja zrobiona. I jedziemy po pierniki i spierdalamy do domu. W jedną stronę jechałem autostradką, to naprawdę bardzo szybko to wszystko trwało, bo w ponad godzinę byłem, byłem na miejscu, także godzina z hakiem. To sobie możecie wyobrazić. No prędkość przelotowa na niemieckiej autostradzie w warunkach y, laboratoryjnych y, sto osiemdziesiąt mniej więcej. A z powrotem sobie wrócimy chyba drogą krajową. Normalnie, na spokojnie. Mam nadzieję, że pogoda wytrzyma, bo kurde, strasznie się chmurzy. Mam nadzieję, że nie zmoknę. Według wszystkich prognoz pogody miało dzisiaj nie padać, ale nie zapomnijmy, że to jadę ja. Także no może nie będzie tak źle, może to będzie jakiś wyjątek od reguły, że pogoda wytrzyma. W ogóle bardzo się cieszę, bo wreszcie mam telefon, który się nie zawiesza na nawigacji, bo tamten już miał tyle najebany tych apków różnych, że po prostu miał problem znaleźć satelity. Skręć w prawo, skręć w lewo, nie ma problemu. Tak poczynimy. Za chwileczkę. Nie wiem, czy widzieliście czterdzieści rzeczy, które wkurwiają w Toruniu. <laughs> Bardzo się uśmiałem, mimo że niektórych rzeczy nie rozumiałem. Ale dzisiaj zrozumiałem, jo. Kurwa, ty jaka śluza rowerowa, ty. Nieźle. Co za kanty. Dziwne. I co? Mogę tu wjechać? Tam gdzie ten ziomek? Chyba mogę.
Następnie dotrzesz do miejsca docelowego.
Kurwa, tyle turystów, trzeba gdzieś zaparkować, ty. Z tym parkowaniem przecież się nie wpierdolę na rynek moto. To by było chyba niepoważne trochę z mojej strony. Ja chuj, tu se wjadę. Yy, witam w filmiku z kolejnej takiej perspektywy. Yy, właśnie tutaj szybciutko wbiliśmy na stary rynek. Także tak to wygląda mniej więcej. Yy, po te pierniki, co mówiłem? Ludzi w chuj. Ja troszeczkę dalej zaparkowałem, bo no wiadomo, tutaj nie wjadę, jak mówiłem wam. Yy, no i co? Wszyscy są, ludziki się bawią. Troszkę była kolejka, ale poszło w miarę szybko. Yy, I co? I tak szybkim przelotem żegnamy Toruń i wbijamy na dom, nie? Także przeskakujemy zaraz na filmik z GoPro i point of view na moto i pizda. Dobra, grzejemy maszynę. Kurde, ładnie, trzeba tu jeszcze wrócić. Tym bardziej już pojedziemy do Kickstera i się najebiemy. I to jest pomysł. Dobra. Pierniki kupione. O, bardzo szybka wycieczka. Nawet nie połaziłem, ale chcę być o normalnej godzinie w domu. Bo jeszcze mam inne plany. Nie dotyczy rowerów. Chuj tam, rowerów to nigdy nic nie dotyczy. Oni mogą, kurde, wszystko, nie? Zajebiście. Nie no, genialnie, genialnie. Pięknie tu jest. No sami zobaczcie. W ogóle wszystkie miasta położone wzdłuż Wisły, no niesamowitą robotę robią, nie? Tak samo Płock, Rybka to, kurde, pięknie, nie? Zamek Krzyżacki. To jest w ogóle sporo jeszcze rzeczy. Jakby chciał tak pozwiedzać, nie? O, z wrażenia aż na kierunku jadę, nie? Jak to było? <laughs> No i co, moi drodzy, Toruń zostaje z tyłu w lustereczku. A my kierujemy się na trasę dziewięć jeden, D K dziewięć jeden, czyli tą trasę, którą pojedziesz nad samo morze. A co? A my kierujemy się w stronę Łodzi, także co no, dzięki jeszcze raz, Kicksterek. Może będziesz to oglądał, mam nadzieję. E, I tyle, do następnego, nie? Miło było poznać osobiście. A was co? Zapraszam na kanał.
Jego. Oglądajcie, bo no co tu dużo mówić, kurwa, no akurat robi dobrą robotę, tak? I tyle, ja się żegnam. Z Torunia mówił dla Państwa Adam Bednar Bednarek. I co, do następnego, na razie siema. A nie zapomnijcie, że przecież z Torunia yy, jest też małpa, także... Także małpa, dla ciebie też pozdro, pewnie chuja to obejrzysz, ale robisz też dobrą robotę. Na razie.